Dzień dobry we wtorek, trzynastego maja. Partnerem dzisiejszego wydania jest C V I. C V I to lider private debt w Europie Środkowo-Wschodniej. Firma jest obecna na rynku od dwa tysiące dwunastego roku i do tej pory zrealizowała już ponad siedemset pięćdziesiąt transakcji, inwestując około trzy miliardy euro. C V I wspiera rozwój ambitnych firm, dostarczając elastyczne finansowanie, które odpowiada na szeroki zakres potrzeb kapitałowych. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku C V I planuje zainwestować czterysta do pięciuset milionów euro w ramach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu inwestycji typu private debt w różnych branżach, głównie w Europie Środkowej. Do dwudziestu pięciu milionów euro per transakcja. Dowiedz się więcej na stronie w w w kropka c v i kropka p l. A teraz zacznijmy dzień z przewagą. I na początek podsumowanie rynków. W poniedziałek indeks WIG dwadzieścia zakończył notowania z niewielkim spadkiem o trzydzieści siedem setnych procent pomimo dużych strat spółki C C C o sześć i czterdzieści trzy setne procent po publikacji wstępnych wyników za pierwszy kwartał. Obroty na G P W tego dnia wyniosły niespełna dwa miliony. Poniedziałek przyniósł zyski na europejskich indeksach, gdzie niemiecki DAX wzrósł o dwadzieścia dwie setne procent. Wyraźne wzrosty zanotowano natomiast na amerykańskich indeksach. S i P pięćset wzrósł o trzy i trzy dziesiąte procent, przebijając pięć tysięcy osiemset punktów, a Nasdaq o cztery i cztery dziesiąte procent na tle porozumienia pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Chinami w sprawie tymczasowego obniżenia ceł. Wieczorem za dolara trzeba było zapłacić trzy złote i osiemdziesiąt dwa grosze, a za euro cztery dwadzieścia cztery. Wzrosła również cena ropy do sześćdziesięciu jeden złotych i siedemdziesięciu sześciu groszy za baryłkę.
Gospodarka i makroekonomia.
Minister Aktywów Państwowych Jakub Jaworowski poinformował podczas konferencji, że polskie banki z udziałem Skarbu Państwa rozważały możliwość zakupu udziałów w Santander B P, jednak cena zaoferowana przez kupującego okazała się wystarczająco wysoka, co sprawiło, że proces sprzedaży zakończył się sukcesem. Amunicja wielkokalibrowa sto pięćdziesiąt pięć milimetrów i sto dwadzieścia milimetrów ma być w pełni produkowana w Polsce. W ciągu ostatniego roku kapitalizacja rynkowa notowanych na G P W spółek z udziałem Skarbu Państwa oraz notowanych na G P W ich spółek zależnych wzrosła o pięćdziesiąt jeden i dwie dziesiąte miliarda złotych. Rząd zapowiedział podpisanie traktatu z Wielką Brytanią, który będzie obejmować gwarancję bezpieczeństwa oraz współpracę w zakresie przemysłu obronnego, gospodarki, rolnictwa i nauki, wzorowany na umowie z Francją. Donald Tusk zaznaczył, że bliska współpraca z Francją, Wielką Brytanią oraz Niemcami sprawia, że Polska staje się o wiele bezpieczniejszym krajem, a także, że Polska jest dla Stanów Zjednoczonych najcenniejszym sojusznikiem w regionie. Szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych zdecydował o wycofaniu zgody na działanie rosyjskiego konsulatu w Krakowie. Strategia dla ciepłownictwa do dwa tysiące czterdziestego roku zakłada elektryfikację i zmianę modelu taryfowego.
Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej pracuje nad nowymi rozwiązaniami dla polityki demograficznej. Wiadomości gospodarcze ze świata. Komisja Europejska rozważa nałożenie sankcji na konsorcjum Nord Stream dwa, jeśli Rosja nie zgodzi się na bezwarunkowe zawieszenie broni przez trzydzieści dni. Rzeczniczka Komisji Europejskiej Paula Pinho wskazała, że połączenie Rosji i Niemiec gazociągiem jest obecnie nieaktywne, ale sankcje mogą być wymierzone w każdy podmiot związany z tym projektem. Po rozmowach między liderami Ukrainy i państw zachodnich, które odbyły się w Kijowie, grożono nowymi sankcjami, jeżeli Rosja nie przystąpi do rozmów pokojowych. Stany Zjednoczone i Chiny ogłosiły w poniedziałek zawarcie umowy o obniżeniu wzajemnych ceł w ramach wysiłków obu największych gospodarek świata na zakończenie wojny handlowej, która zakłóciła globalne perspektywy i wprowadziła niepokój na rynkach finansowych. Donald Trump ogłosił totalny reset w wojnie celnej z Chinami po negocjacjach, które odbyły się w Szwajcarii, zapewniając postęp w otwieraniu Chin na amerykański biznes. Donald Trump ogłosił w niedzielę, że podpisze rozporządzenie wykonawcze, które obniży ceny leków na receptę do poziomu, jaki płacą inne kraje o wysokich dochodach, co jego zdaniem może oznaczać obniżkę od trzydziestu do osiemdziesięciu procent. Administracja Donalda Trumpa zamierza przyjąć samolot Boeing siedemset czterdzieści siedem osiem jako prezent od katarskiej rodziny królewskiej, który zostanie przekształcony na potrzeby Air Force One, według źródła zaznajomionego z tą sprawą. Scott Bessent poprosił Kongres o podniesienie limitu zadłużenia do połowy lipca. Militarny oddział Partii Pracujących Kurdystanu, który przez ponad cztery dekady toczył krwawy konflikt z państwem tureckim, zdecydował o rozwiązaniu i zakończeniu walki zbrojnej, podała agencja informacyjna bliska tej grupie. Premier Keir Starmer obiecał znaczne ograniczenie migracji netto do Wielkiej Brytanii w ciągu najbliższych czterech lat, twierdząc, że większa kontrola nad tym procesem jest konieczna, aby utrzymać spójność społeczną i zwiększyć inwestycje w krajową siłę roboczą.
Biznes.
Grupa InPost podpisała umowę partnerską z brytyjskim sprzedawcą modowym ASOS, wprowadzając pierwszą usługę dostawy do punktów out of home na następny dzień w Wielkiej Brytanii. Dzięki współpracy z ASOS InPost ustanawia nowy standard dostawy, wykorzystując największą sieć maszyn paczkomat i punktów pick-up drop-off w Zjednoczonym Królestwie. Uruchomienie usługi D plus jeden to część strategicznych działań InPost, mających na celu wzmocnienie pozycji na brytyjskim rynku, w tym przejęcie firmy kurierskiej Yodel, co przyspieszyło ekspansję grupy o pięć lat. P K P Cargo opracowuje plan restrukturyzacyjny, który uwzględnia nie tylko działania naprawcze, ale także rozwój firmy poprzez fuzje i przejęcia. W ramach planu spółka rozważa sprzedaż zbędnych nieruchomości i taboru, a także inwestycje w nowoczesny tabor specjalistyczny do transportu intermodalnego i towarów spożywczych. Dodatkowo P K P Cargo bada możliwości skorzystania z pomocy publicznej i rozwoju na rynku międzynarodowym, szczególnie w segmencie przewozu paliw płynnych. W przyszłości spółka nie wyklucza akwizycji mniejszych podmiotów z branży kolejowej, aby wzmocnić swoją pozycję rynkową.
Poczta Polska zawarła umowę z Żabka Polska, która obejmuje bezpośrednią współpracę w zakresie obsługi paczek. Spółki przeprowadziły integrację technologiczną umożliwiającą klientom łatwiejsze nadawanie i odbieranie przesyłek w sklepach Żabki. Z podobnymi rozwiązaniami Poczta Polska planuje w przyszłości współpracować z innymi partnerami handlowymi. Panattoni wybuduje dla Media Expert centrum dystrybucyjne w Łodzi o powierzchni dwustu siedmiu tysięcy metrów kwadratowych, warte pięćset milionów złotych. Inwestycja, która ruszy w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ma na celu wsparcie rozwoju e-commerce i sieci detalicznej Media Expert. Nowe centrum będzie zgodne z zasadami zrównoważonego budownictwa, a pracę znajdzie tam około trzysta osób. Andrzej Skolmowski został powołany na pełnienie obowiązków prezesa Grupy Azoty. Michał Tokarz i Wojciech Jabłoński zostali powołani na stanowiska wiceprezesów P K O Leasing. Jakub Kaczmarek pełni obowiązki prezesa Refamet do siedemnastego czerwca. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Nissan planuje dodatkowo zwolnić ponad dziesięć tysięcy pracowników na całym świecie, co łącznie z wcześniej ogłoszonymi cięciami oznacza redukcję o około dwadzieścia tysięcy miejsc pracy, czyli piętnaście procent swojej siły roboczej, jak podała japońska telewizja publiczna N H K. Trump Media dąży do przejęć, aby zdywersyfikować swoją działalność i wejść na rynek usług finansowych. Fundusze dla zamożnych inwestorów wykupują drogie udziały w funduszach private equity, wykorzystując rosnącą popularność tego segmentu inwestycyjnego. Citigroup i Barclays odnotowują gwałtowny wzrost popytu na wysoko oprocentowany i ryzykowny dług, co świadczy o rosnącym apetycie inwestorów na ryzyko.
Transakcje i finansowanie.
C V I chwali się wysoką pozycją w europejskim rankingu DebtWire Direct Lender i zwraca uwagę na dynamiczny wzrost private credit w ostatnich latach. Europejski rynek finansowania bezpośredniego odnotował znaczący wzrost w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zrealizowano dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery transakcje, co oznacza wzrost o trzydzieści osiem procent w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, znacznie powyżej trzyletniej średniej rocznej wynoszącej osiemset pięćdziesiąt osiem transakcji. W tym kontekście C V I chwali się, iż nadal utrzymuje silną pozycję w rankingu DebtWire Direct Lender za cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, zajmując pierwsze miejsce w Europie w segmencie małych spółek z czternastoma transakcjami i udziałem na poziomie dziewięć i pięćdziesiąt dziewięć setnych procent, a także zajmując pierwsze miejsce w regionie D A C H i Polska z jedenastoma transakcjami i udziałem na poziomie osiem i cztery dziesiąte procent. Olaf Hofses, dyrektor w C V I, skomentował, że wspomniane dane potwierdzają silną pozycję C V I na rynku oraz ich zaangażowanie we wspieranie firm w Europie Środkowej poprzez dostosowane do ich potrzeb rozwiązania w zakresie finansowania bezpośredniego. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku C V I planuje zainwestować aż między czterysta a pięćset milionów euro w ramach inwestycji typu private debt w różnych branżach, przede wszystkim w Europie Środkowej. Finansowanie pozwoli na wsparcie aż od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu innowacyjnych projektów z kwotami do dwudziestu pięciu milionów euro, a nawet większymi dzięki współpracy z koinwestorami. Więcej informacji znaleźć można na w w w kropka c v i kropka p l.
Santander Bank Polska rozpoczął rozmowy z Banco Santander w sprawie przejęcia stu procent udziałów w Santander Consumer Bank. Obecnie Santander B P posiada sześćdziesiąt procent akcji, a pozostałe czterdzieści procent należy do hiszpańskiej spółki Santander Consumer Finance. Decyzja o rozpoczęciu negocjacji nie oznacza jeszcze realizacji transakcji, a organy banku nie podjęły wiążących ustaleń. Rozmowy wpisują się w szerszy proces zmian właścicielskich po ogłoszonej w ubiegłym tygodniu sprzedaży czterdziestu dziewięciu procent akcji Santander B P grupie Erste. Quercus Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych i Franklin Templeton Poland podpisały umowę dotyczącą prac nad planowanym połączeniem spółek oraz strategicznej współpracy z Franklin Templeton. W ramach transakcji Franklin Templeton Global Investors Limited obejmie nowe akcje Quercusa za wkład gotówkowy, uzyskując dziewięć procent udziałów po emisji. Plan połączenia przewiduje emisję dodatkowych siedmiuset tysięcy akcji oraz finalizację fuzji najpóźniej do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku po uzyskaniu zgód walnych zgromadzeń i Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Zarządy spółek podkreślają, że konsolidacja wpisuje się w strategię rozwoju i przyniesie korzyści akcjonariuszom oraz klientom. Prezes Quercus, Sebastian Buczek, podkreśla, że współpraca z Franklin Templeton wzmocni pozycję firmy na rynku i otworzy nowe możliwości rozwoju, zwłaszcza w obszarze konsolidacji rynku towarzystw funduszy inwestycyjnych.
Prawo i podatki.
Centralne Biuro Antykorupcyjne zatrzymało pięć osób, w tym dwóch byłych rektorów prywatnych uczelni, w ramach śledztwa dotyczącego afery Collegium Humanum. Działania Centralnego Biura Antykorupcyjnego przeprowadzone na polecenie Prokuratury Krajowej objęły przeszukania trzynastu lokalizacji na terenie województw wielkopolskiego i mazowieckiego. Śledztwo dotyczy nieprawidłowości na uczelniach wyższych, w tym przyjmowania korzyści majątkowych i osobistych w zamian za wystawianie fałszywych dokumentów potwierdzających przebieg studiów oraz dyplomów. Do tej pory w sprawie przedstawiono łącznie trzysta czterdzieści siedem zarzutów sześćdziesięciu czterem osobom. Sejm skierował do Komisji do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych poselski projekt nowelizacji ustawy o zasadach zarządzania mieniem państwowym zgłoszony przez Klub Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, który ma na celu odpolitycznienie rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa. Projekt przewiduje wprowadzenie niezależnych członków rad nadzorczych, którzy nie będą powiązani z partiami politycznymi, będą musieli posiadać odpowiednie kwalifikacje i co najmniej trzyletnie doświadczenie w zarządzaniu. Dziś przed sądem apelacyjnym w Rzeszowie odbędzie się rozprawa w sprawie przedsiębiorcy skazanego na osiem lat więzienia za sprzedaż preparatów czyszczących na bazie gamma-butyrolaktonu, substancji, której status prawny budzi poważne kontrowersje. Gamma-butyrolakton, używany przemysłowo jako rozpuszczalnik i środek czyszczący, jest jednocześnie substancją psychoaktywną i prekursorem kwasu gamma-hydroksymasłowego, co spowodowało, że po nowelizacji przepisów z dwa tysiące piętnastego roku Główny Inspektorat Farmaceutyczny uznał go za substancję zakazaną, mimo że nie figuruje on na oficjalnej liście środków odurzających. Problemem jest niejednoznaczność chemiczna. Gamma-butyrolakton jest laktonem, a nie estrem, co potwierdzają sprzeczne opinie biegłych. A mimo to sądy i prokuratura traktują go jako substancję psychotropową, co prowadzi do surowych wyroków wobec przedsiębiorców działających legalnie i transparentnie.
Resort Finansów przygotował projekt nowelizacji ustawy o podatku od spadków i darowizn, który wprowadza kluczowe zmiany dotyczące opodatkowania powtarzających się świadczeń, takich jak renty. Nowe przepisy przewidują, że obowiązek podatkowy powstanie albo z chwilą ustanowienia świadczeń, jeśli ich wartość jest znana lub uprawdopodobniona, albo dopiero w momencie ich faktycznej wypłaty, co odpowiada uchwale Naczelnego Sądu Administracyjnego z marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ponadto zniesiony zostanie obowiązek uzyskiwania zaświadczenia z Urzędu Skarbowego potwierdzającego zwolnienie z podatku przy sprzedaży majątku nabytego w drodze spadku lub darowizny od najbliższej rodziny. Resort Finansów planuje zniesienie obowiązku rejestracji certyfikatów inwestycyjnych niepublicznych funduszy inwestycyjnych zamkniętych w Krajowym Depozycie Papierów Wartościowych. Obecny model rejestracji, wprowadzony w dwa tysiące osiemnastym roku, utrudnia skuteczne przeciwdziałanie praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, ponieważ fundusze i towarzystwa inwestycyjne nie mają bezpośredniego dostępu do danych o certyfikatach i ich posiadaczach. Projekt przewiduje powrót do prowadzenia ewidencji uczestników przez same fundusze lub wybrane podmioty, przy jednoczesnym zachowaniu dostępu Komisji Nadzoru Finansowego do niezbędnych informacji oraz utrzymaniu zdematerializowanej formy certyfikatów. Ministerstwo Finansów przedstawiło projekt nowelizacji, który umożliwi firmom ubezpieczeniowym sprawdzanie, czy podany przez klienta numer PESEL jest zastrzeżony, a w przypadku potwierdzenia takiego zastrzeżenia odmowę zawarcia umowy obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej pojazdów mechanicznych. Celem zmian jest ograniczenie oszustw polegających na zawieraniu polis odpowiedzialności cywilnej na skradzione dane osobowe. Projektowana nowelizacja przewiduje, że odmowa zawarcia umowy odpowiedzialności cywilnej będzie możliwa, ale nie obligatoryjna. Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów ukarał Rawicką Fabrykę Wyposażenia Wagonów Rawag oraz Carlsberg Supply Company Polska za nieterminowe płatności wobec swoich kontrahentów. Rawag zapłacił karę ponad dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych, a Carlsberg sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Obie firmy nie kwestionowały ustaleń U O K I K i uregulowały nałożone sankcje. Urząd kontynuuje działania prewencyjne wobec kolejnych przedsiębiorstw, przypominając, że opóźnienia w płatnościach to poważny problem gospodarczy, szczególnie dla mniejszych firm, i zachęca do zgłaszania podejrzeń o zatorach płatniczych. Naczelny Sąd Administracyjny po raz kolejny orzekł, że podatnicy mogą wstecznie zmieniać stawki amortyzacji, obniżając je nawet do jednego dziesiątego procent za poprzednie lata. Fiskus utrzymuje, że zmiany stawek powinny dotyczyć tylko kolejnych lat podatkowych, jednak Naczelny Sąd Administracyjny podkreśla, że przepis artykułu szesnastego i ustępu piątego ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych jest nieprecyzyjny i nie wyklucza korekt wstecznych, a ograniczenia takie musiałyby być wyraźnie zapisane w ustawie. Wyroki Naczelnego Sądu Administracyjnego potwierdzają, że podatnicy mają prawo do korekty amortyzacji za lata wcześniejsze bez zgody fiskusa.
Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że w Polsce można odprawić bez V A T także przesyłki importowane z państw trzecich, których odbiorcy przebywają w innych krajach Unii Europejskiej, a nie tylko w Polsce. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej podkreślił, że zwolnienie z V A T na import małych partii towarów o charakterze niehandlowym, wysyłanych przez osoby fizyczne, obowiązuje niezależnie od tego, czy odbiorca mieszka w państwie członkowskim przywozu, czy w innym państwie Unii Europejskiej. Wyrok kwestionuje dotychczasową polską praktykę ograniczającą zwolnienie tylko do przesyłek adresowanych do odbiorców na terytorium Polski, co oznacza istotne rozszerzenie praw podatników i operatorów pocztowych w zakresie odpraw celnych. Wiadomości prawne ze świata. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że internetowa porównywarka ofert ubezpieczeń, taka jak niemiecka grupa Check dwadzieścia cztery, nie stanowi reklamy porównawczej w rozumieniu prawa, ponieważ sama nie oferuje usług ubezpieczeniowych, a jedynie pośredniczy i prezentuje subiektywne oceny ofert różnych ubezpieczycieli. Kluczowe było ustalenie, że Check dwadzieścia cztery nie jest konkurentem zakładu ubezpieczeń Huk Coburg, gdyż nie świadczy usług ubezpieczeniowych, a jedynie umożliwia klientom porównanie i zawarcie umów z ubezpieczycielami, co wyłącza ją spod ograniczeń dotyczących reklamy porównawczej. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej podkreślił, że prawo unijne dopuszcza reklamę porównawczą tylko przy obiektywnym i weryfikowalnym porównaniu, a subiektywne oceny w rankingach nie są zakazane, co oznacza, że ranking w internetowej porównywarce nie jest reklamą porównawczą. Komisja Europejska wyraziła zastrzeżenia wobec wyboru południowo-koreańskiej firmy K H N P przez Czechy jako wykonawcy rozbudowy elektrowni jądrowej Dukovany w związku ze skargą francuskiej firmy E D F, która przegrała przetarg. Komisja Europejska podniosła swoje obawy na podstawie rozporządzenia o subsydiach zagranicznych dotyczącego kontroli pomocy udzielanej przez rządy krajów trzecich przedsiębiorstwom działającym na unijnym rynku. Czeski sąd wstrzymał podpisanie umowy z K H N P do czasu rozstrzygnięcia procedury odwoławczej. Donald Trump ogłosił, że dzięki mediacji Waszyngtonu udało się powstrzymać konflikt nuklearny między Indiami a Pakistanem, który wybuchł po wzajemnych atakach wojskowych na początku maja. Trump podkreślił, że kluczową rolę odegrały groźby wstrzymania handlu ze stronami konfliktu, co skłoniło oba państwa do natychmiastowego, pełnego i stałego zawieszenia broni, a także zaangażowanie sekretarza stanu Marco Rubio i wiceprezydenta J D Vance'a. Choć władze Indii minimalizowały rolę Stanów Zjednoczonych w procesie, premier Pakistanu Shehbaz Sharif chwalił Trumpa za przywództwo. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na biznes update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.